Cześć! Z okazji zbliżającej się premiery najnowszego filmu od Marvel Studios, Czarnej Wdowy, pomyślałem, że jest to świetny moment, żeby podzielić się swoją opinią na temat MCU i powiedzieć, jak zacząć z nim swoją przygodę. Zapraszam. Na początku warto powiedzieć, czym jest MCU. Jest to skrót od Marvel Cinematic Universe, czyli po polsku Kinowe Uniwersum Marvela. W 2008 powstał film pod tytułem Iron Man, w roli głównej z Robertem Downey Jr. Była to dla niego bardzo dobra okazja, żeby wrócić do zawodu po ciężkim okresie. Później pojawiła się druga część i Niesamowity Hulk. W następnych latach wyszły filmy pod tytułem Thor i Kapitan Ameryka: Pierwsze starcie, które działy się w tym samym świecie. Bohaterowie łączą się, by pokonać armię kosmitów w jednym z moich ulubionych filmów The Avengers. Dalej dostaliśmy kontynuację przygód Kapitana Ameryki, Thora, Ironmana i reszty. Prócz tego zaczęły się nowe serie, jak Ant-Man i Strażnicy Galaktyki. Przez to, że na przykład Spider-Man grany przez Maguire'a nie znajduje się w łączonym uniwersum, w nowych produkcjach Marvela mamy zupełnie innego, moim zdaniem trochę lepszego, granego przez Toma Hollanda Spidermana. W końcu dostaliśmy 23 przeróżne filmy. Od kradzieży stroju z domu starszego pana do unicestwienia całego świata. Pojawia się całe zagadnienie, w jakiej kolejności oglądać wszystkie filmy. Ja bym po prostu obejrzał w takiej, w jakiej zostały wypuszczone do kin. Nie warto bawić się w specjalne układanie chronologicznie wszystkich wątków. W opisie macie całą listę filmów z datami ich premier. Studio Marvel wykonało świetną robotę i większość odcinków jest naprawdę dobrych. Oczywiście zdarzały się gorsze, takie jak Iron Man 2, Niesamowity Hulk i Thor: Mroczny Świat. To, co zrobili bracia Russo w dwóch ostatnich częściach Avengers, budzi we mnie ogromny podziw. Mieli zamknąć tyle lat pracy i otworzyć furtkę dla nowych bohaterów i nowych historii. Teraz, co ja o tym wszystkim sądzę? Bardzo podoba mi się pomysł łączonego kinowego uniwersum. Warner próbował zrobić coś podobnego, ale większość ich filmów nie do końca dobrze się przyjęło. Dzięki MCU zacząłem się interesować komiksami, więc gdyby nie serial Kevina Feigiego, to możliwe, żeby mnie tutaj nie było. Casting w większości z filmów jest przecudowny i każdy już kojarzy Chrisa Evansa czy Roberta Downey Jr. z Avengersów. Po wielkiej kulminacji wszystkich wątków Marvel otwiera się na nowe, świeże projekty. Nie dość, że dostaniemy filmy jak Eternals czy Shang-Chi, Marvel Studios zrobi parę seriali, m.in. WandaVision i Falcon i Zimowy Żołnierz. Czyli właściwie teraz będzie serial w serialu. Można je będzie obejrzeć na platformie streamingowej Disney+, która jeszcze nie jest dostępna w Polsce, ale miejmy nadzieję, że będzie przed ich premierą. Niektórzy ludzie mówią o minusie MCU. Chodzi o nowego widza. Jeżeli chcemy zrozumieć, co działo się w Avengers Endgame, musimy obejrzeć Avengers Infinity War, Civil War i Ant-Mana 2. W sumie najlepiej jak po prostu obejrzymy wszystkie filmy MCU. Dla mnie to nic dziwnego i w żadnym razie nie jest to minus. No, jeżeli chcemy zrozumieć jakiś odcinek serialu, to trzeba obejrzeć cały serial.
Jeśli chodzi o moje ulubione filmy MCU, to jest to Ant-Man, The Avengers, Doctor Strange, Strażnicy Galaktyki i Avengers Infinity War. Pewien czas temu było głośno o Martinie Scorsese. Znany reżyser skrytykował filmy Marvela, mówiąc, że to nie kino, tylko bardziej park rozrywki. Zupełnie się z tym nie zgadzam. Oczywiście filmy superbohaterskie nie są porównywalne do takich filmów jak Pulp Fiction czy Jojo Rabbit pod względem artystycznym, ale kino ma nam przekazać emocje i przede wszystkim rozrywkę. To MCU robi świetnie i mówienie, że to nie kino, jest trochę urażające dla reżyserów. Podsumowując, uważam, że dzięki MCU kino superbohaterskie bardzo się rozwinęło. Jestem wielkim fanem filmów Marvela i nie mogę się doczekać kolejnych projektów. Szczególnie, że niektóre bardzo ciekawie się zapowiadają. W dzisiejszym filmie w ramach podziękowań za 200 subskrypcji chciałbym ogłosić konkurs. Odbędzie się on na Instagramie. Do wygrania jest nowa książka pod tytułem Spider-Man Wiecznie Młody. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wystarczy napisać pod postem na moim Instagramie, link w opisie, w którym powiecie, jaki filmowy Spider-Man jest waszym ulubionym i dlaczego. Najciekawszy komentarz zostanie nagrodzony. Konkurs trwa do końca września i wyniki będą ogłoszone na moim Instagramie 1 października. To by było na tyle. Zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Cześć!